Cześć wszystkim, witam was, sekcja ogniowa Normandia.
W skład której wchodzi założyciel,
E, Vuhaj i...
członek Sarlen.
Dzień dobry. <laughs> Idziemy.
Dobra. To jak to powiedziałem, to trochę dziwnie zabrzmiało, jeśli chodzi o przedstawienie mnie samego.
No trochę...
Mniejsza.
<laughs> Nie wiedziałem aż co powiedzieć. Dobra.
Czekaj, co my tu mamy? A tak, zespołowy deathmatch, zabić teoretycznie siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesięciu pięciu. Tak. O, widzę.
O, zabiłem Ludzka.
O, Lucek. Widzę, że lubisz go zabijać.
No, wyjątkowo. W tle u mnie prawdopodobnie słychać podkład z Brutal Legend.
O.
Ale na to już nic nie poradzę.
U mnie nic nie słychać.
No ale mój mikrofon to może wyłapać. A, kill za kill. Ja z R T X-a, Snarlax.
Ja czekam... Ja czekam na Chrisa, ja go lubię zabijać.
<laughs> On lubi zabijać mnie, więc wiesz, trzymaj się blisko mnie, to... Ej, czekaj, Chris jest z nami.
A. To sobie już nie pozabijam.
A... Tam ktoś jest, za Chrisem wszedł. Możesz być martwy, ale ja bym to sprawdził. Nie, nie jest martwy.
No. No Chris jest ogólnie dobry, nie?
Nie, to nasz. Kurna. Myślałem, że tam jakiś wróg jest.
Ale nie... Ale niestety trafia na mnie. <laughs> Dobra, nie, nie widzę nikogo. Znowu. Radar. Dobra. Gdzie idziemy?
Yy, tędy, przed siebie. Wow, padnij.
Zabiłem.
Dobra. On mnie wcześniej...
Zemsta.
Tak.
Nie, nie.
Fuck.
Zabił cię?
To jakiś Mad Spaniard. Zaraz się ożywię.
Okej. Dobra, czekałem, czekałem.
Jestem.
Bo życie też miałem średnio.
Masz zaopatrzenie i życie.
Dzięki. Idziemy na prawo? O!
Można iść.
Dobra.
Chodź tu, mój biały karabinku.
To mój ten... To mój granat był jakby co.
Spoko, spoko. No to na, na...
Od tyłu, od tyłu, od tyłu. Będzie przy ścianie.
Mhm.
Dobra, zrespiłem się. Idę od drugiej.
Mam go.
Dobra. Hmm. Dobra.
Ja się nigdzie nie wycofuję.
Nie?
Mm. Kurde.
Yy, ponoć cię ocaliłem.
Tak. Bo zostało mi dwanaście życia ogólnie.
E, spoko. Widziałem jakiegoś gościa na Z.
Hmm. O, dzięki, dzięki.
No za co? Dobra, jakby tu iść tędy. Bo my tu w końcu,
Tak, górą, jak już górą, to górą.
w końcu korzenie zapuścimy.
Właśnie. Dobra.
Gdzieś poszedł.
Dobra. Chowamy się, chowamy. Poszło ładnie.
Przeładujemy. Bo mi został jeden nabój.
Dobra. Uważaj.
No, a, to spoko. Reload ponowny.
Dobrze, że kucałem.
Z prawej wygląda czysto.
U mnie też czysto.
No. Aha, dobra. Nasze kule się minęły.
Zabił cię?
A ja go.
Dobra.
No, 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 no.
Dobra.
Ładnie.
Dobra. Nie, nie, nie!
Oj.
Ale wyskoczył, jak szybko.
Narlak, ale ktoś go załatwił. Poczekam na ciebie przy cysternie jakiejś.
No, to dobrze. Dobra. Dobra. Yy, jakby co to mogę...
Aha, tak. Czekam na ciebie przy cysternie.
Jakby co to mogę zapuścić moździerz.
Eee, to najpierw musimy znaleźć jakieś dogodne miejsce, gdzie jest ich
Zabiłem.
dużo. Dzięki.
Ale mam, nie mam życia. Oj! Mogę się nie chować.
Fuck.
Do... Narlax.
Tak, granatem mnie załatwił.
Mamy nowego koksa na serwerze. <laughs> Dobra. To idziemy.
Poczekaj chwilkę, pobiegnę za tobą.
A to nasz! Gra mi nie pokazała, wiesz? Wstyd trochę.
E.
Oj. Oj.
Aha, ciekawe jak on to zrobił. No.
Nie wiem.
Osobę. A, to...
Zostawię to bez komentarza.
Ja też się mogę postarać.
<laughs> Oj, czemu tak daleko?
Nie wiem. Biegnę w, swoją, w twoją stronę.
Dobra, u mnie, czy mnie czysto. Póki co. Skóry czysto będzie. Ja nie idę na górę, tam jest dziwnie.
To idziemy dołem.
Ta, tu może być ten. Ja dam już moździerza sobie ustawię.
Jasne, to ja może pójdę pierwszy.
Tędy.
Powiedz mi, gdzie mam kliknąć sobie. Pójdę od tyłu, czyli po twojej prawej uliczką.
E, spoko.
Dobra.
Oa, rzuciłem granat.
Dobra, ja się chowam jakby co, resp się przy mnie.
Spoko.
Okej, żyjesz.
Jestem.
O, to jest ta uliczka, gdzie radio gra.
Tam ktoś jest, jakiś zerter.
Tak, w budynku jest. Schował się na końcu tam. Dobrze widzisz go, dobrze.
Ja go nie widziałem.
O. Zabierz go?
Tak, z granatnika na ośle prawie.
To biegniemy.
O, czekam, muszę przeładować.
Dobra.
A, mina.
Hmm. No. I po sprawie. U góry.
Tak, tak, tu, tu ktoś jest u góry właśnie.
Tak.
Snajper.
Zabiłem. Chowam się.
Dobra. Mam cię.
Ktoś mnie tu gonił chyba. A nie.
To wierzę ja.
No, a życie, życie, życie. Dobra, dzięki. To co, idziemy na dół? Bo widzę, że idziesz.
No idę, przecieram szlaki. Pójdę teraz w prawika.
Okej. Tu będzie po lewo. Chyba. A nie, to nasz strzelał, dobra.
Trzeba szukać nowych dróg. Prawda?
Oczywiście. Ale ty prowadzisz <laughs> teraz. Dobra, to nasza.
Jezu, się przestraszyłem.
Ja też przez chwilę, ale zobaczyłem kolor.
Nienawidzę tego głosu. No. <clears throat>
Dobra, widziałem go.
Tak.
Ale on pobiegł. Aj!
Na relaks.
I sto procent zdrowia, ja tego nie rozumiem, przecież w niego wystrzeliłem parę kul.
Dobra, resp się na mnie jakoś.
E, partner, partner. Dobra, udało się. On gdzieś tu będzie blisko, wiesz? Tam gdzieś naprzeciwko.
E, nie zasłaniałem.
Powinien być. Dobra, ja schodzę, tu nie ma co.
Za ostra kampa.
No.
E, z prawej. Ja się pytam jak.
E.
Oj, za bardzo wyszedłem. Tam kolejny czekał. On jest kolega niego.
Mm,
Hmm. Trochę lamersko. Pocisnęliśmy. Ale dobra, zdarza się. Pewnie często grają ze sobą.
Częściej niż my.
No, na pewno. Dobra, na przy...
Ja się pytam, jakim cudem. No. No! Jaka menda.
Mm, no gin, panie, ja cię proszę. Gościu może zostać na... Wiedziałem. Je...
Lucek.
Ta. Zabierz go.
Tak.
Pięknie. I Narlaksa, o jak ładnie.
Tak, tam jeszcze ktoś szedł. Dobra.
Skoro szedł, to ja bym się nie narażał zbytnio, wiesz?
Dobra, gonię cię.
Idę po prawej.
Ja cię gonię teraz.
Dobra, to nasz helikopter.
No spokojnie.
Dobra.
Może tam z przodu ktoś jest.
Aj. Z moździerza nawalają.
Z lewej ktoś może być.
Jest. Zabiłem. Zetek.
Aha. Ładnie.
Patrzę na górę. Czysto, tam jest jakiś nasz w ogóle.
Dobra, ja jestem tutaj po lewej, po alejce.
Widzę. Chyba ktoś od dołu będzie szedł. Coś się chyba poruszyło. Nie, zdawało mi się. Dobra. Ja proponuję stąd iść, nie?
No to idę tutaj w którą stronę ty chcesz iść. Weź to dobrze mówić.
Ja nie mogę! Ile ja w niego się nastrzelałem? A on tylko...
Wiesz, ja z niego wywaliłem półtora magazynka swojego czasu.
Nie, ja tego nie rozumiem.
Ja też nie. Nawet nie próbuję tego zrozumieć.
A, dobra. Aha, idziesz lewą, dobra.
Tak troszkę.
Okej. W budynku, w budynku albo na zewnątrz. Hmm. Strzelałem na wprost.
Budynku też.
Gościu ani jednego tego nie oberwał. Uważaj naprzeciwko. Zabiję go.
Widzę. Ale wiesz, była jeszcze podkładka w postaci granatu.
Hmm.
Wiesz co? Tak się perfidnie ustawiliśmy, że nas zdjął obydwu.
No. No mógł.
Byliśmy w jednej linii.
Trochę klamy, ale dobra.
I godzina jest już trochę późnawa.
Jak na strzelnicy.
Ja to chętnie zrzucę na późną godzinę, nie wiem jak to.
Nie, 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 nie. Ja też. Lucek mnie dziabnął miną. Trochę późno gramy w sumie. Środek tygodnia.
No. Jutro będę za to cierpiał.
No. Tam w budynku jest, bo mi się pojawiło coś.
Ale to jutro. Aha, też go widzę. Idę na hardcora.
Zabiję go. Jest drugi.
Tak, wiem. Ale to jest dziwne, tam walnąłem dwa razy z granatnika i nic.
Dostał z granata. Bum.
Ja się idę z nim bawić jeszcze, jeszcze trochę. Albo i nie.
<laughs> O dziwo widziałem to, albo i nie.
Przekimam się. O, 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 o. Dobra. Mam cię.
Dobra, słyszę tu strzały. Aj.
Szlak.
Przegraliśmy, niestety.
Ale bywa, niestety.
Zobaczmy sobie wyniki. No, u mnie jest ratio dwa do jednego, tylko odwrotnie.
Teraz. Wiesz, tak naprawdę to przynajmniej z jednej strony trzymaliśmy się pod ten, yy, z tym samym. Ilość zgonów.
Tak. <laughs> Ilość zgonów. Dobra, to kończymy może. Takie krótkie nagranko u mnie przynajmniej.
No. Nie takie samo.
Dziękujemy. Do widzenia.
Miłego dnia.
<laughs>